Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Jana. Uczniowie rzekli do Jezusa: oto teraz mówisz otwarcie i nie odpowiadasz żadnej przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie potrzeba, aby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. Odpowiedział im Jezus: teraz wierzycie? Bardzo lubię ten fragment. Jezus jakby się dziwi albo irytuje. Nie do końca umiem oddać emocję, która stoi za mistrzem z Nazaretu, ale jak sobie o tym myślę, to ma coś, co młodzież chyba nazywa cringe'em. Dlaczego? Dlaczego dopiero teraz? 3 lata ze mną chodzicie. Tu końcówka mojej działalności, a wy dopiero teraz wierzycie? To jest coś, co chyba Chrystusa będzie zadziwiać wielokrotnie, że my mamy tak krótką pamięć naszej wiary. Dlatego zapewnia nas tymi słowami na koniec dzisiejszej Ewangelii i warto, żeby sobie je wziąć do serca jako pewien taki pewnik Odwagi. Ja zwyciężyłem świat.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.